Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski się kłania w niedzielę palmową 9 kwietnia 2017 roku. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów na temat Donalda Trumpa w kontekście jego ostatniej akcji zbombardowania, znaczy pociskami Tomahawk w bazy lotniczej wojska syryjskiego, wojska Bashara al-Assada, Asada po prostu, powiedzmy sobie tak, w ten sposób. Proszę Państwa, ja patrzę, tak powiem, na swoje wideo, które kręciłem na początku jeszcze w Panamie, kiedy jeszcze były rozmowy na temat wyboru, kto może być wybrany prezydentem, no i wtedy byłem dosyć, tak powiem, dosyć, tak powiem, rezolutny, bo powiedziałem, że wygra Donald Trump, ale też nakręciłem kilka wideo na temat Donalda Trumpa, co ja o nim sądzę. Co o nim sądzę, także to trzeba by wrócić do dawnych wideo i trzeba popatrzeć, mówiłem to w kontekście innych kandydatów i tak samo teraz się wypowiem powiedzmy na temat Donalda Trumpa, może już nie konkretnie w kontekście innych kandydatów, ale w kontekście tego, co mówił, że zrobi i co robi. Także jeśli wrócimy do historii Donalda Trumpa z lat powiedzmy 90. czy późniejszych, to widzimy, że Donald Trump dosyć, tak powiem, zmieniał zdanie. To, że ludzie zmieniają zdanie, że mądrzeją, to ja tylko przyklaskuję, bardzo się cieszę, jestem dumny z takich ludzi, którzy z wiekiem dorastają, ale powiem Państwu szczerze, jeżeli ktoś tak diametralnie zmienia zdanie na różne tematy, także jest to osoba taką małą wiarygodną, szczególnie jeśli to ma dotyczyć powiedzmy ludzi na wysokich stanowiskach, jakim są prezydenci czy senatorzy, ludzi, którzy powinni być w miarę kryształowo czyści i kryształowo mądrzy. Wiadomo, że takich ludzi nie ma, ale chodzi o to, że tutaj mamy wybierać ludzi najmądrzejszych, a się okazuje, że w tej branży politycznej jednak jakby nie było, tych ludzi nie ma za wiele. Będąc w Polsce przez ostatnie tam lata i obserwując scenę polityczną, powiedzmy przez ostatnie powiedzmy pół roku, jeśli mówimy o wyborze Donalda Trumpa, to już sam ulegałem takiej sugestii, że Donald Trump będzie taki wybawcą, że to jest facet, który jest mądry, który robi rzeczy wszystkie, tak powiem, które planuje, to są wyjątkowo mądre, szlachetne, że będzie to lewactwo gnębił i to wszystko.
Także trochę się podnieciłem tym, że przestałem jego w ogóle krytykować albo mieć, powiedzmy, jakiś pewien dystans do niego, a zacząłem ulegać takim wpływom, że to jest postać taka wyjątkowa. No i jednak jakby nie było, to moje pierwsze słowa chyba były bardziej autentyczne, że on był najlepszy z tego, co akurat wtedy było, co nie znaczy się, że to jest postać, tak powiemy, która może wpłynąć dobrze na bieg historii Stanów Zjednoczonych i reszty świata. Wracając konkretnie teraz do tematu tego ataku w Syrii, uważam, że tutaj znów Donald Trump mnie po prostu zawiódł, bo byłem przekonany, że te lobby, z którym miałem do czynienia wcześniej w swoim życiu, kiedy był deweloperem, który budował różne wieżowce, pola golfowe i inne historie w Stanach Zjednoczonych za granicą, że on na tych lobby się poznał, że nie da się wziąć pod włos. I on wtedy tam, powiedzmy, pluł na tego Busha, że Bush się dał tak zrobić w balona, że te Wolfowice i inne tak zwani lobbyści, mówię tak zwani lobbyści, żeby po prostu nie urażać jakiejś tam religii, że dał się wpuścić w kanał. Teraz widzę, że ten zamach w Syrii, z mojego, znaczy zamach, ten atak w Syrii, według mnie to znów był podyktowany jakimiś lobbystami, może nawet z kręgu jego takich i rodzinnego, i nie tylko rodzinnego, bo ten atak według mnie nie był potrzebny, a tłumaczenie, że on tam lubi małe dzieci i tego, i jak się te małe dzieci ktoś truje, to mu się nie podoba, musi reagować, jest to takie mało wiarygodne. Przede wszystkim w kontekście tego, że to on odpowiedzialnego robi tym, powiedzmy, właśnie Asada, ale z tego, co ja tak słyszałem z takich różnych źródeł, to się okazuje, że ten Asad to, że to broń chemiczna niekoniecznie była użyta przez Asada, a była użyta, powiedzmy, albo przez rebeliantów, albo przez uderzenie jakiegoś pocisku Asada w miejsce, w których znajdowały się te gazy, ta broń chemiczna w tej chwili w okręgu, w którym przebywają żołnierze ISIS i inni. Także tutaj przede wszystkim Asadowi to by nie byłoby ani na rękę, ani było żadnej mądrości w tym, żeby coś takiego robić. Także tutaj trzeba patrzeć, tak jak słusznie mówią niektórzy felietoniści, jak pan Michalkiewicz, kto na tym skorzystał. A jeżeli kto na tym skorzystał, musicie Państwo zobaczyć na Bliskim Wschodzie, jakie to państwo mogło na tym skorzystać i kto na tym stracił, możecie Państwo zobaczyć po prostu w najbliższym czasie, że fale migrantów przypłynie do Europy. Także Europa na tym traci. Tracą chrześcijanie, którzy jeszcze w swojego czasu w Niedzielę Palmową uroczyście obchodzili to święto w Syrii. Podejrzewam, że to się zmieni i także chrześcijaństwo w ogóle zostanie usunięte z Bliskiego Wschodu i z tych państw islamskich jako takich. No i podejrzewam, że tutaj to będą konsekwencje tego też i w Europie. Także byłem przekonany, że on jest trochę mądrzejszy, że zna się na tych tak zwanych lobbystach, już nie będę mówił po imieniu, żeby nikogo nie obrazić, Jeżeli tego, także, że on się na nich poznał, ale widzę, że on tak samo jak Bush się da robić Wolfowitzowi i temu środowisku, tak samo i tutaj Trump też widzę, że ulega ich sugestiom, wykonuje ich rozkazy. Także, że no, w każdym razie, reasumując, jest to lider niewiarygodny, bo jego zdanie zmieniało się i zmienia się, tak powiem, ciągle. Tak samo pluł na Obamę, że Obama będzie tam interweniował w Syrii, a w Syrii nie należy interweniować, bo to jest niepotrzebne, a sam to zrobił. Także to jest kupa gnoju i kupa takiego błazenady, oszustwa i podejrzewam, że takie te miny, które on tam stroi, te usta składa i te inne historie, jednak wiarygodność według mnie jest jego nie jest wysoka. Hillary Clinton byłaby zerowa, jego jest niewysoka. W każdym razie Polacy muszą dbać o swoje interesy sami, a rozgrywać, znaczy rozgrywać, używać powiedzmy tak jak inne państwa, jak są takie parę państw na Bliskim Wschodzie, którzy Amerykanów używają do swoich celów, tylko broń Boże, że Polacy znów nie poszli na jakąś wojnę, żeby znów nie zostali wepchnięci w jakieś konflikty bliskowschodnie, żeby znów partycypować jako listek figowy i później zbierać, że tak powiem, oceny jako państwa, które niby walczy o wolność, a przy okazji jednak się okazuje, że wspiera terrorystów. Także zastanówcie się, co będziecie robili, dlatego to jest też apel do rządzących, żeby bardzo uważali, co się dalej będzie działo, a do wszelkich jakichś agresywnych poczynań, czy to jest w Europie, czy jest na świecie, trzeba mieć duży dystans i trzeba uważać. Nasz region Polska jest ważna dla Polaków, a inne sprawy mniej ważne, ale lepiej nie angażować się, niż angażować się głupio w jakiejkolwiek stronie, bo jakakolwiek strona obecnie jest sprawą fatalną. Nas to nie dotyczy, nie bierzemy uchodźców, robimy swoje. To na tyle. Stanley Panama pozdrawia wszystkich przyjaciół, znajomych w ten sobotni palmowy dzień. Akurat to proszę bardzo jest palma. Wracam z Chodyszewa, z kościoła. Hasta la vista. Pozdrowienie.